Cześć, dzisiaj szybki filmik o termostacie, o którym już kiedyś opowiadałem. Prosty termostat, jeden czujnik DS, sterowanie pompą, sterowanie całym urządzeniem z aplikacji Supla. Jako że w środku siedział moduł z dwoma przekaźnikami, kolega poprosił mnie o dorobienie sterowania zaworem z napędem elektrycznym. Sterowanie tym zaworem jest podpięte pod drugi przekaźnik. Trzyżyłowy przewód, w środkowym idzie masa, prawy i lewy przewód podpięty pod styki NO i NC w przekaźniku. Zależy na której żyle pojawi się napięcie, zawór się otwiera lub zamyka. <clears throat> W sterowaniu przez aplikację za wiele się nie zmieniło. Włączanie, temperatura na czujniku, temperatura włączenia pompy, histereza włączenia pompy. I tutaj mamy nowe funkcje, czyli temperaturę otwarcia zaworu. I nie mamy histerezy, tylko mamy osobną temperaturę zamknięcia zaworu. Nie da się podnieść tej temperatury powyżej 29 stopni, gdyż w kodzie jest zaimplementowane, że temperatura zamknięcia musi być o 3 stopnie niższa od temperatury otwarcia. Więc jeśli mamy temperaturę zamknięcia, od temperatury otwarcia 32 stopnie, to maksymalna temperatura zamknięcia to jest 29 stopni. No i batony od ręcznego włączania przekaźników od pompy. Ten akurat będzie ukryty w aplikacji. Jest tutaj tylko do celów testowych. I ręczne wyłączanie i wyłączanie pompy. To akurat pozostanie w aplikacji. Może szybki test. Na czujniku mamy teraz 27,5 stopnia. Zagrzejemy sobie czujniczek. Jeśli temperatura osiągnie 30 stopni, włączy nam się pompa. Jeśli osiągnie 32, otworzy się zawór. Urządzenie w trybie czuwania, ikonka zaworu zamknięta, stan pompy włączyła się właśnie, temperatura wyniosła 30 stopni i ciągle rośnie. Po dojściu do stopni 32 otworzy nam się zawór.
Ręczne wyłączanie i włączanie pompy oczywiście nadal działa. Temperatura wyniosła 32 stopnie, ikonka zaworu otwarta. Zmieniło się zasilanie z prawego na lewy pin. Obniżamy temperaturę. Jeśli temperatura spadnie do 30 minus 1 histerezy, do 29 stopni, wyłączy pompę. Jeśli spadnie do również 29 stopni, bo akurat tak mamy ustawione, zamknie nam zawór. Poczekajmy momencik. Na razie mamy 31 stopni prawie na czujniku. Tak jak mówiłem, temperatura zamknięcia zaworu musi być co najmniej o 3 stopnie niższa od temperatury otwarcia. Temperatura otwarcia zaworu nie może być wyższa niż temperatura włączenia pompy. To jest akurat na stałe zaszyte w kodzie. Możemy ustawić jedynie temperaturę włączenia, wyłączenia pompy i włączenia, otwarcia, zamknięcia zaworu. Temperatura spadła do 28 stopni. Zawór również zamknięty. Dziękuję.